Tu Marsylia. Miło nam Państwa gościć na Orange Velodrome.
Siema, siema. Witam w drugim odcinku z gry FIFA 24.
Czas na mecz. Nas cieszy, że zdecydowali się Państwo zasiąść przed ekranami i wspólnie delektować się razem z nami tym spotkaniem.
Sorry, sorry, że tak trochę przymulony, ale jest późna godzina.
Specjalnie dla Państwa przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
I skład Francja na Niemcy gra, ja jestem Francja, na Niemcy pykam.
Obie drużyny powinny sprostać dziś wymaganiom najwybredniejszych kibiców i dostarczyć prawdziwych emocji.
Może wreszcie ujdzie, bo po ostatniej porażce to, o kurwa, lipa była.
Reprezentacja Francji zmierzy się z Niemcami.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Już o, tak o, do bramki. Już chcieli walić. Ale kurwa, może to ugram, będzie lepiej.
Wow! Strzał zmierzał pod poprzeczkę, ale bramkarz wybronił.
A następną gierkę planuję Call of Duty Warzone nagrać. Popróbowałem inne gierki, ale myszka i klawiatura nie działa, to trochę słabo. Jeszcze raz, kurwa, to samo, o.
Realizator pokazuje nam teraz jedenastkę reprezentacji Francji.
Leci, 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 leci.
Na bramce Maignan, w obronie Klos wystąpi wraz z Theo Hernandezem na bokach.
Mbappe. Dawaj, kurwa, Mbappe.
Adrien Rabiot oraz Tchouaméni zagrają na środku pomocy. W linii ataku zobaczymy Oliviera Giroud.
Czemu, czemu, czemu Mbappe, czemu? Dobra, jazda, jazda, jazda.
Przed nami jedenastka reprezentacji Niemiec.
Dojeżdżaj, dojeżdżaj, dojeżdżaj.
Manuel Neuer w bramce. W obronie Antonio Rüdiger wystąpi razem z Jonathanem Tah.
Kurwa, Niemcy.
Sukces w tym spotkaniu ma przynieść ustawienie z teoretycznie tylko jednym wysuniętym środkowym napastnikiem.
Dawaj, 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 nie. Ale dobra. Słabo było. Dawaj, główka.
Uwagę mediów przed meczem skupił na sobie Kylian Mbappé. To od jego dyspozycji zależeć może wynik spotkania.
Mbappe już o tego skupił.
To jest facet, który doskonale panuje nad piłką, często wręcz nie sposób mu ją zabrać.
Kurwa, za lekko, za lekko.
Jest doskonałym dryblerem, pewnym siebie, świetnie wyszkolonym technicznie.
Dawaj, jazda, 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 jazda.
Tacy gracze są prawdziwą zmorą obrońców.
Dobra, trzeba go gonić teraz. O, piłka mam. No co? Ale wywalił mnie na ryj. Dawaj tam ślizgiem jakoś, kurwa.
Uwaga, doskonała sytuacja!
Prawie, prawie, co to było.
Udanie interweniuje bramkarz.
No, Niemcy, kurde, daczył mi po piętach. Jazda.
Florian Wirtz.
Ale zblokował, zblokował główka.
Znakomita blokada strzału. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala.
Kurwa, ma to.
Kardynalny błąd w tyłach.
Nie, ale dobra, nie ma bramki.
Strzał taki, jakby to uderzenie miało stadion zburzyć, ale zabrakło precyzji.
Zaraz się odegram.
Dystans był spory, ale zawsze trzeba próbować chociaż trafić w światło bramki.
No tak, o, jazda. Do góry i w dół od razu.
Theo Hernandez.
Góra. Jeszcze raz, góra.
Rabiot ma piłkę.
Środek.
Giroud. Dobrze teraz Rüdiger.
Kurde, wypadło mu spod nóg. Czemu to takie warzywo było?
Kroos.
O, prawie. Dawaj go, dawaj go.
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach.
Kurwa, ale robimy jak chcą.
Mamy strzał! Fantastycznie to zastopował.
Nie ma, nie ma. Dawaj, dawaj, dawaj do przodu.
No i strata, nie mają piłki.
Kurwa, do kogo, do kogo? Gdzie to miało być?
Havertz ma teraz piłkę.
O, mam to. Co?
Sędzia podejmuje teraz decyzję o rzucie wolnym dla reprezentacji Niemiec.
Jak? Jak? Czemu? Przecież nawet go nie rysnąłem. O.
O, i tak to się powinno robić.
Jazda, jazda, jazda.
Modelowy odbiór.
Od razu na środek. Na skrzydło, na skrzydło zagra.
Coman. Francja naciera.
Dawaj, no co jest?
I teraz rzut wolny przyznany Francuzom.
Moje.
Tam było przekroczenie przepisów. Co zrobi sędzia?
No teraz to też było przekroczenie przepisów.
Za takie przerwanie obiecującej akcji często są kartki.
O, ale wjechał we mnie. Na grubo. Ale w ogóle jaka kamera.
Żółta kartka.
O, kartka.
Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
No i dobrze. Oby tylko mój nie był sfaulowany, bo to lipa będzie zaraz. Oho, słabo. Ale od razu podaję. Mbappe? Jak Mbappe w piłkę? Co?
Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta.
Nie trafił? Jak? Czemu? Mbappe, ty śmieciu. Nie no, przepraszam.
Kai Havertz.
Mbappe dobry zawodnik, jeszcze w tej FIFA to w ogóle.
Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu.
No, lepiej rzut z autu niż bramka.
Odważnie i skutecznie.
No, od razu jakoś się udało.
Brawo!
Dawaj, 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 biegnij, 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 biegnij.
Pewnie się czuje z piłką. Odważnie prowadzi atak.
Dawaj, odważnie, odważnie, kurwa.
Ależ go ograł teraz. Dobrze teraz zatrzymał strzał.
Dobra, rożny jest.
Trybuny wyraźnie ożyły.
Mamy to.
Nareszcie sytuacja, która może dać prowadzenie, może przełamać impas.
Rożny.
Czy to wykorzystają?
A, będzie główka teraz. Jakoś, jakoś na główeczkę, na główkę, na główkę.
Mocno wykonał ten rzut rożny Griezmann.
Aj, kurwa, ręce jego.
Brawa teraz za tę interwencję.
Wyszedł. Dawaj, dawaj, na ziemi, po ziemi, po ziemi. Od razu, od razu. Lecimy. Naprzód, naprzód.
Offside.
Kurwa, spalony?
Sędzia nie ma wątpliwości.
Jak? Jest niemożliwe, no. O, dobra, jazda, jazda po piłkę. Odbiór, odbiór. W nogi, w nogi mu.
Ilkay Gündogan.
Dawaj, biegnij tam za nim, kurwa.
Musiala w natarciu, to może być dobra akcja.
Jaka dobra akcja, nie ma.
Tak trzeba bronić w szesnastce.
Trzeba, trzeba, o, Mbappe. A to co, on jest z tym chyba.
Francja ma sporo miejsca na skrzydle.
No jak? Czemu faulują cały czas?
Nieprzepisowe zagranie i to bardzo nieładne, a ma już przecież Na koncie żółtą kartkę. No i cóż, inaczej być nie mogło.
No i czerwona. Dobrze tak. W osłabieniu grają teraz.
Druga żółta kartka i wylatuje z boiska.
Niemądre zachowanie, przecież z kartką na koncie nie można tak grać.
Jednego zawodnika mniej. Ale teraz wrzutka leci jakaś. Albo jaka wrzutka w sumie.
Teo przy piłce.
Dobra, mamy.
Uwaga, strzał! Broni, lecz to nie koniec akcji.
Kurwa, nie ma. Tak blisko. No prawie miałem to. Ale dobra, u nich jeden zawodnik zszedł to.
Jamal Musiala. Piłka poza boiskiem po tym wejściu.
Aj.
Udana interwencja.
Ale dobra, lepiej no. Tak wyszło. Kurde, ale lepiej im idzie chyba na połowach.
Gündogan.
Bo u mnie to tak słabo ta drużyna wszędzie.
Gündogan coraz śmielej z piłką.
Jak na razie.
Co z tego będzie?
Sito mi jebną.
Broni. Takimi strzałami nie zagrożą.
Sito.
No, może być teraz groźnie.
Kurde, jeszcze pod nogi mu, no nie wierzę.
Przechwycona piłka wysoko.
I co, i będzie?
Szansa! Czy przełamie impas?
Nie ma. Dobra, dawaj na daleko tam. Od razu jazda. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Jak Mbappe gra w piłkę.
Mbappé teraz przy piłce.
No nie wierzę.
A teraz sędzia zdecydował, że Francji należy się rzut wolny.
Znowu. Co chwilę. No i co, mu też da jakąś kurde kartkę czerwoną czy co? A co, on tam spraya użył? Jak sprayów już nie używają na boiskach. Podobno, tak słyszałem. A czy to prawda? Może leciutko taką. Kurwa, za mocno.
Bramkarz w opałach. Świetna i pewna interwencja bramkarza po tym rzucie wolnym.
Aj, w ręce. Jednak. No dobra, dawaj, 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 dawaj. Weź mu tam, daj, rzuć mu tam.
Florian Wirtz.
Dawaj, na blisko, na blisko, na blisko.
Jest potwierdzenie. Tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry.
Wjeżdżaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Teraz będzie niebezpiecznie!
Dawaj, lecisz, co tu miał być?
Pewna interwencja, łatwy strzał.
Dobra, już taki tak jest. Gdzie? Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, no znowu. No to już było, no.
A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę.
Co chwilę, ile tu było, oni w ogóle ile razy wywalili mnie.
Niezbyt udany występ Kyliana Mbappé w tej pierwszej.
Już więcej niż jedna czerwona kartka powinna być. Kurde, no i znowu nie zmieniłem. Zarządzać zespołem. O tak o.
Zaczynamy drugą połowę. Jak na razie mamy remis, ale obie drużyny zamierzają to wygrać.
Kurde, no.
Myślę, że w drugiej połowie jeszcze bardziej podkręcą tempo.
Jak ja to mam wygrać, jak ja tak podaję im piłkę cały czas.
Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce.
Ale jakiś odbiór był, no. Kurwa, oni też mi odebrali znowu. Dawaj, dawaj, tym wyjdź.
Musiala przy piłce.
Dobra, czyste odegranie tego, zabranie piłki. No ile? Jeszcze mnie tam pokopiesz? W ogóle może weź, wywal na ziemię i o!
Kylian Mbappé. Ostre, twarde, skuteczne wejście.
Kurde, weź może wywal na ziemię i przekop, kurwa.
Jamal Musiala.
No nie wierzę, czemu tej piłki nie chcesz odebrać. Jakieś problemy. Ma.
Olivier Giroud. Uwolnił się spod krycia.
Dawaj, lecisz.
Okazja!
No to wreszcie.
Piłka w siatce!
Siedzi.
Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu!
Jest. Wreszcie, kurde, wreszcie. Giga chat.
Zobaczmy to jeszcze raz. Ależ bomba! Piłka była kopnięta z taką siłą, że niemal nie przebiła siatki. Co za gol!
No.
Wracamy do gry.
Sigma, kurwa, Sigma.
Reprezentacja Niemiec ma do odrobienia jedną bramkę.
Ja już myślałem, że odejdzie. Co, od razu biegnie? Nie może, nie może, gdzie?
Tak się powinno stopować ataki rywala. Giroud. Olivier Giroud. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry.
Dawaj, naprzód, naprzód. Kurde, się pokazywali tak, że ich nie zobaczyłem.
Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni.
Ten, co się samo siebie wywala. No, jak?
Piłkę ma teraz Kimmich.
Dawaj, Francja, Francja. Musisz to ugrać.
Theo Hernandez.
Jeszcze jedna brameczka i będzie na czysto.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
Kurde. Ale blisko było, blisko było. Dawaj, do końca już mało.
To już ostatnie 30 minut tego spotkania.
Jaka zadyszka.
No i po ataku, dobra interwencja.
Dobra, lecisz, lecisz.
Coman ma teraz piłkę.
Ale wyszedł.
Teraz tylko trafić! Co znaczy dobre ustawienie? Nie ma bramki.
Co to miało być? Jak on strzelił?
A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew.
Ja chcę powtórkę zobaczyć. Ja chcę to zobaczyć. A, to od niego było.
Z rożnego w okolice jedenastki.
Ściąga na siebie uwagę całej obrony.
Kurde, za co to miało być? Myślałem, że prostopadle podam, ale za dużo ich tam było.
Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu.
Dobra, ten rzut z autu na czas trzeba grać, żeby nie strafili jeszcze raz.
Francuzi bardzo rzadko są dzisiaj przy piłce, nie kontrolują gry.
Będzie lipa.
Rezultat widniejący na tablicy wyników mówi nam jednak, że to wcale nie posiadanie piłki gwarantuje korzystny wynik w meczu.
Dawaj, dawaj, dawaj go.
Owszem, mają piłkę rzadziej od rywala, ale w konkretach wypadają lepiej, skutecznie.
Dawaj, kurde. Ale prawie obkiwałem go, no.
I teraz są zdecydowanie bliżej zwycięstwa.
Dawaj, dawaj, lecisz, lecisz, lecisz.
No i ponownie muszą się bronić. Nie patyczkuje się z tym wejściem.
Dobra, czyste wyjęcie było. Dawaj na lewo skrzydło?
Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry.
Nie. Lecisz, kurde, nie.
Szkoda tej kontry, ale niestety stracili piłkę.
Wyszli, wyszli, wyszli. Czemu? Odegram się jeszcze. O, jak leci, leci.
Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką.
Ja teraz łapię piłę i od razu krzyżyczkiem mu tam o.
Ale to by było tyle. Koniec akcji.
Następny krzyżyczek.
Zostało 20 minut do końca tego meczu.
Jeszcze jeden krzyżyczek. I lecę na grubo teraz.
Uwaga! Może strzelać!
Prostopadle. Nie ma? Jak?
Nie, nie daje się zaskoczyć.
Tak blisko, normalnie milimetry. Tylko że od jego rąk. Ile tych podań, ile tych podań.
Rabiot z przejęciem.
Bez przesady. O, jak chciał zabrać piłeczkę.
Piłkę ma Kingsley Coman. Czy wykorzysta tę okazję? To jeszcze nie koniec.
Nie ma?
Akcja jeszcze trwa.
Dawaj jeszcze raz, dobitka, dobitka.
Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone.
Lecisz po nią. O, zajebiście dla mnie piłka. Jeszcze raz, od razu lecę.
Wspaniale tam się zachował Neuer przy tym uderzeniu. Aż zapachniało powiększeniem przewagi rywali.
Kurwa, wyciągnął to na rękę.
Korner dla Francji, a więc było nie było.
Ale rożny mam.
Może z tego być okazja do podwyższenia prowadzenia.
Jeszcze można tu drugą bramkę strzelić. Weź tu wyjdź, wyjdź tu, wyjdź tu, wyjdź tu.
Griezmann mocno kieruje piłkę na środek szesnastki. O, naprawdę, dobra obrona.
Kurde, ale rożny mam jeszcze jeden rożny.
Za chwilę ponownie wznowią z narożnika boiska.
Powoli do przodu. To u mnie zmiany? Dawaj, zmieniamy jak chcecie.
Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki.
Jak macie jakieś problemy. Już wyczerpani wszyscy, no to prawie zdechlaki. Ale Mbappe musi grać. Nie ma innej opcji.
Pole karne, głęboko teraz.
Kurde, za głęboko.
Świetnie zachował się bramkarz przy tej centrze. Był mocno naciskany.
Dawaj. Weź, wykonaj to. Ole, kurde, wyskoczył. Normalnie mu przez łeb przeskoczył.
Tak, ten pressing się opłacił.
Kurwa.
Będzie bardzo groźnie.
Nie ta strona.
Niemcy z autu.
Ale mówię, trzeba go docisnąć, docisnąć go trzeba ostro.
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę.
Kurde, no, o, jest prawie.
Francja już bez piłki.
Mam to. Wciągnij to, wyciągnij to.
Gündogan!
Dobra, jakoś zablokowałem.
Decyzją arbitra wznowią z narożnika. Okazja, by w końcówce pozbawić rywali prowadzenia.
No już nie może, nie może być.
Będzie teraz chyba zmiana w niemieckiej drużynie.
<clears throat> Bo już kurwa następnej złotej bramki to ja nie gram teraz tego karne.
Teraz w rogu na 11 metr.
Karne teraz idą, jak coś.
Piłka po stronie Niemców.
Ale porobił. Niemcy, nie możesz Niemiec wygrać, ty.
Niemcy jeszcze nie tracą nadziei. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt.
Gdzie złapałem jej?
Może być z tego okazja.
Jaka okazja? Dla mnie to będzie okazja. Kurwa, znowu ją straciłem, no.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania.
Piłkę mi zabierają spod tej nogi, jak chcą.
Niemcy mimo faulu. Ilkay Gündogan. Dobrze teraz reaguje bramkarz.
Dobra, dawaj, ostatnie. Ostatnie minuty, ostatnie sekundy tego spotkania.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają.
Dawaj, biegnij od razu po nią. Ale ograł mnie. No jeszcze tego ogra.
Uderza na bramkę. Po tej interwencji piłka nadal w grze.
Nie, nie wyjdziesz. Nie ma.
Niebezpieczeństwo, przynajmniej chwilowo, zażegnane.
Kurwa. Czemu mu w nogi od razu, a nie do swojego?
Zobaczmy, czy mają jeszcze jakieś siły na te dwie dodatkowe doliczone minuty.
Nie doliczaj tych minut.
Toni Kroos.
O! Wyrwał, wyrwał mu to.
Jonathan Tah.
Dawaj Mbappe, Mbappe!
Ściąga na siebie uwagę całej obrony.
Aj, Mbappe.
Ostatni gwizdek w meczu. To by było tyle.
No.
Reprezentacja Francji wygrywa spotkanie i ma powody do radości.
To by było na tyle. Kurde, flagę jak Francja tam.
Drużyna musiała drżeć o zwycięstwo do ostatniej chwili.
Niebiesko, biało,
W końcu miała tylko jedną bramkę przewagi, ale od
czerwono, kurde, no. Ale graficznie giereczka fajna. Robi robotę. Ale jest wygrana. Bobet kot górą. Dobra. Dzięki wam za oglądanie. I do następnego materiału. Siema, cześć.